Na jakiej randze grasz teraz tą Morganką? No gramy sobie teraz świeżo po wbiciu Silvera cztery i dążymy do tego, żeby wbijać Silvera trzy i swoje wyżyny rankingu jeszcze mnożyć. Morganą bardzo dawno nie grałem. Ostatnio pamiętam, że Morgana była w sezonie jedenastym jednym z topowych dżunglerów, tylko względem dwóch nerfów to spadło z S tieru aż do D tieru, tak jakby z samej góry na samo dno. Jeżeli chodzi o takie standardy, jakie gramy na naszej postaci, to gramy tutaj stare, dobre runki, czyli gramy tutaj Dark Harvesta połączonego z Raven's Hunterem. Dlaczego? Raven's Hunter leczy nas za pomocą używania umiejętności w lesie. Jest to całkiem dobra postać, w sensie kiedyś była, tylko niestety dostała bardzo mocne nerfy względem swoich obrażeń przeciwko kampom. Dlatego teraz aktualnie Morgana ma takie większe problemy, no ale pożyjemy, zobaczymy, jak to się będzie prezentowało. Akurat wielkim atutem Morgany kiedyś było to, że mogła wykonywać wiele kampów naraz i szczerze nie traciła w ogóle żadnego zdrowia. Jeżeli chodzi o kwestie, pod jakie będziemy grali, to zestawienie to gramy typical full A P, czyli gramy tutaj pod Liandrę połączoną z jakimś demonikiem, żeby podpalać wroga procentowo plus mieć jeszcze co chwila nasze umiejętności. Dlatego uważam, że Liandra to jest jeden z najlepszych itemów względem Morganki, nie tylko i wyłącznie na dżungli, ale również i na supporcie czy na midzie. No to mógłbym powiedzieć śmiało, że Morgana gra też pod Zonię, ponieważ Zonia jest kluczem do sukcesu w każdej walce. Dlaczego? Bo jeżeli podchodzimy do danego konkretnego przeciwnika i mamy z nim tak jakby tą więź za pomocą naszej erki, to żeby zamiast nas one-shotował, klikamy sobie Zonię, żeby go baitować. I wtedy, kiedy będzie przeciwnik zbejtowany, to pierwsze co, od razu będziemy mogli mu nadać efekt ogłuszenia. Jeżeli Mundo by mi nie zestealował blue buffa, to prawdopodobnie czyściłbym całą dżunglę w okolicy trzeciej minuty dwudziestej sekundy. Także wydaje mi się, że clear do tej pory został zachowany dobrze. W sensie dostało to trochę nerfa, bo szybciej to się czyściło w trzy minuty dziesięć sekund. No ale takie, takie te początkowe etapy, no to są wiecie jakie. No i First Blood. Wiecie co? My musimy się skupić na farmieniu. Nie możemy się skupić na jakichś takich początkowych gankach, bo sami widzicie, że nam to tak za przeproszeniem nie oddaje. Chociaż teraz... Eee, podejdź. Dziękuję. Szczerze, gdyby nie ten smite, to wydaje mi się, że byłby martwy. No, gdyby nie ten smite, to prawdopodobnie byśmy tu zginęli. Także wyszło kozacko jak na ten pierwszy moment.
Jako pierwszy element, który będziemy składali w naszym zestawieniu, to typowo będziemy składali sobie pierwsze składniki wspomnianej wcześniej Liandry. Wydaje mi się, że teraz w międzyczasie zakupimy sobie Dark Seala. Lepiej tutaj zainwestować w item, który faktycznie polega na podpalaniu wroga i w międzyczasie, kiedy nawet będziemy shieldować swojego sojusznika, to będziemy zgarniać darmowe asysty, czyli darmowe również staki. Dlatego uważam, że nie ma sensu raszować względem Morgany w lesie typowego obuwia. Lepiej dążyć za wszelką cenę do tego, żeby posiadać item mityczny jako pierwszy. Wow, Morgana w dżungli, dawno tego nie widziałem. Ja też, bardzo dawno, ale powiem szczerze, jeżeli ktoś tam gra na jakimś silverowo-goldowym elo, to raczej nie powinien odczuwać różnicy i to jest strasznie fun to play postać. Stoicie obok swojej kałuży i wszystkie kampy same praktycznie padają. Nawet jeżeli dostaniecie czasami autofila, to jak nie dysponujecie sporą ilością herosów w dżungli, to myślę, że taka Morgana mogłaby być też całkiem ciekawa. Nice. W Morganie też jest mega fajne to, że nawet kiedy stoimy obok danego przeciwnika w ogóle w lesie, to my cały czas się leczymy. Bo zobaczcie, kiedy mamy teraz pięćset zdrowia, klikamy wszystkie umiejętności przeciwnika, zobaczcie, jak nam H P przypływa. To jest właśnie nasza pasyweczka, że za każdym razem, kiedy trafiamy konkretną umiejętność przeciwnika, to od razu jakby jego kosztem się leczymy. Mimo tego, że nie posiada żadnego lifesteala, to i tak jesteśmy w stanie praktycznie pięciu H P wyleczyć się do całego zdrowia na jednym solowym kampie. I Michael, zrobiłbyś poradnik, jak dopasować się do przeciwników itemowo? Tak, były ostatnimi czasy takie konsultacje na Discordzie, ten kto tam był, to zapewne wie, o co chodzi. I pytałem się każdego widza o to, czy wszystkie statystyki przytoczyłem w tym poradniku. W sensie ten poradnik jeszcze nie powstał, jak na razie sobie go tylko tak rozpisałem na notatniku. Natomiast tak, już taki element powstawał u mnie na kanale i chcę to teraz zaktualizować, opierając się na nowym sezonie. Naprawdę mamy tak niekorzystny matchup względem tego doktora Mundo, bo on posiada najbardziej denerwującą pasyweczkę, jaka jest w ogóle dostępna w grze. Dlaczego? Bo jak trafimy w niego dowolnego stuna, to on tego stuna i tak nie otrzymuje. Także im mniej walk będziemy toczyć z tym doktorem Mundo, tym lepiej będzie dla nas. Bo i on się powoli stakuje i ja się powoli stakuję. Tylko ja więcej robię na mapie względem udziału w zabójstwie plus zdobywania obiektywów. Dobra. Odpalmy sobie full combo, żeby, żeby go na spokojnie zestunować. Wydaje mi się, że tutaj nie ma sensu. Chciałem powiedzieć, że tutaj kompletnie nie ma sensu flashować, ale sami mogliście zauważyć, że gdyby nie nasz flash i nie użyte W, to raczej ten Sion by przeżył. Także zdobywamy kolejną asystę albo kolejnego fraga. Plus jeszcze zdobywamy darmowe kolejne staki. No to myślę, że teraz najwyższa pora, żeby się wycofać. Bo sprzedamy sobie potiona, to od razu będzie nas stać na item mityczny.
Tak cię Mundo zamyka, ziomek. Lepiej uciekaj. Wiecie co? Jesteśmy w stanie tego doktora Mundo powstrzymać? Wydaje mi się, że tak. Dobra. Ten jeden sobie padł. I ten drugi też sobie padł, także gitara się ma. No wiecie, no mobilność na naszej postaci to nie jest podstawa, ale zadawane obrażenia, jakieś tam prowizoryczne combo, było naprawdę mile widziane. Z wymaksowanym W pewnie ktoś się spyta, dlaczego maksujesz W, żeby zadawać jeszcze więcej z tej kałuży. Q jest akurat bezsensowne, bo niektórych kampów nie da się zatrzymać, jak na przykład Drake'a czy Heralda, dlatego lepiej maksować swoją umiejętność W, która zadaje nie tylko i wyłącznie jednemu targetowi obrażenia, ale również wielu dookoła, tak jak na przykład tym golemom wszystkim. Standardowo wykonamy sobie słynny manewr, wykonując dwa kampy jednocześnie. W międzyczasie, kiedy odpalacie swoją umiejętność W, to sami możecie zauważyć, że czas odnowienia tej umiejętności również się skraca, przez to możemy nawet i dwie kałuże naraz odpalać, jak zresztą widzicie, jedna po drugiej. Support, bo tak można teraz porównać Morganę do tego. Sam support wykonuje solo Drake'a na okresie ósmego dziesiątego poziomu. Dobra, zraszymy sobie teraz od razu sorcerki i następnym elementem będzie tutaj typika złożenie Zoni na przemianie z demonikiem. Demonik jest to idealny przedmiot, który oparty jest na podpalaniu, jak ja wam wcześniej to wspominałem. Jest to procentówka, która jest naprawdę bolesna, zwłaszcza dla takiego doktora Mundo czy do Siona. Dlatego wydaje mi się, że inwestycja w ten item jest naprawdę kluczowa w tym momencie, a Zonia i tak nam nie jest aż tak mocno potrzebna, bo jeżeli faktycznie byśmy non-stop umierali taką, taką Morganką, no to wtedy Zonia by nam się przydała, bo byśmy kontrowali przeciwnika typu Kijanę czy Caitlinkę względem armorów. Natomiast jeżeli posiadamy perfekcyjne K D A, to tylko efekt stopwatcha na jednorazową akcję może nam się przydać. No i zobaczcie, teraz odpalamy sobie Zonię, ogłuszamy przeciwnika i momentalnie, kiedy przeciwnik będzie w nas wle-, wlatywał, odpalamy sobie pozostałe umiejętności, no i gościu się dosłownie pod siebie zlał, tak w skrócie. Dobra, my sobie teraz na spokojnie uciekniemy. No zobaczcie, jak ta Qiyana dostała z całego H P, otrzymała takiego one-shota, że nie była w stanie się pozbierać. Widzieliście sami? Jedno użycie Q, jedno użycie W zbiło jej praktycznie całe H P. Odpalmy sobie Black Shielda na naszego oponenta. Dlaczego odpalamy Black Shielda? No, uratujemy jego życie, plus jeszcze ochronimy go przed jakimkolwiek stunem, także. Dlatego Morgana jest jednym według mnie z topowych supportów, ponieważ swoją mechaniką kontruje większość postaci hookujących, plus jeszcze jest genialna względem mechanik, na przykład z Dravenem, jakimś Lucianem, Twitchem, albo nawet i jakimkolwiek dżunglerem, który opiera się na inicjacji. I taki dowolny dżungler, czy taka dowolna osoba, z którą gramy, z Morganą staje się takim jakby drugim Olafem. Bo nie otrzymuje absolutnie żadnego stuna na sobie, plus jeszcze dodatkowo, no ma supporta obok siebie, nie?
Polecimy na tego topa. Niech będzie. Wydaje mi się, że już nie ma sensu tego totalnie tak po raz kolejny gankować. No ale K D A powinno się zgadzać na materiale, rzecz jasna. Naprawdę? <laughs> Co chłop w ścianę zarąbał? Moim zdaniem Sion nie powinien grać typowo pod tanka, no bo jego umiejętność W i tak mu nabija H P-ki. Więc jak składa sobie Lethality, to to jest O P. Ale to jest tylko moje zdanie. Jak ja pamiętam metę Mundo na dżungli to było Oro. Tak, to był jeszcze Mundo przed reworkiem, z tego co się orientuję. Mundo przed reworkiem akurat był broken, bo ktoś zaczął tym grać. Chyba Otepek Mundo, który w ogóle się nazywa Mundo Mundo. I ktoś zaczął właśnie tym grać tak bardzo mocno i nagle zdobył takie wysokie win ratio, że powiedział, ej, jakie to jest silne, jakie, jak to musi być w mecie teraz. No i tak powstała meta. Tak samo takim Rumblem też taka meta powstała. Rumble na przykład nie otrzymał jakichś tam, wiecie, zmian odnośnie itemizacji, odnośnie przedmiotów składanych, czy jakichś tam nowych runek. No, że my z jednej, z jednej praktycznie kałuży one-shotujemy taką Aszkę, no to ciekawie. <laughs> Naprawdę zone-shotowaliśmy? Naprawdę zone-shotowaliśmy Aszkę za pomocą prostej klatki i zwykłej kałuży. A ja do końca nie wiem, jakim cudem ja otrzymałem obrażenia ze strony Erki Caitlinki, ale nie wnikam. Jeżeli miałbym powiedzieć, za jakim dżunglerem najbardziej tęsknię, to chyba bym faktycznie odpowiedział, że za Rumblem. Bo Rumble był to tak strasznie fun to play. Ta meta powstała z niczego. Zero nerfów, zero buffów, zero reworków. Po prostu ktoś postanowił, że tym zagra i to koniec. I z tego powstała taka fajna meta. Szkoda, że zostało to znerfione, no ale co poradzić.
A C trzy E podkreślenie. trzy złote.
O!
Zagrasz dla mnie Trundle Nexta idolu.
I cyk. Znaczy dzięki za trzy złote. Ale powiem szczerze, że teraz Tranem grać nie będę, bo będę grał inną postacią. Ło, ale całe szczęście, że udało się przetrwać. Ja pamiętam, że kiedyś taką Morganą to byliśmy w stanie zrobić trzy czwarte Nashora samemu. Tylko to prawda, musielibyśmy posiadać jeszcze Rabadona i chyba prawdopodobnie wystakowaną Mejaikę do samego końca. Natomiast zobaczcie, ile samo W obiło Nashora. Za ponad dwa tysiące już zadaliśmy. To idealnie udowadnia, że taka Morganka teraz jak jest broken z tym damage'em, to pomyślcie, co było kiedyś, jeżeli są tutaj nowi gracze. Ja ten inhibitor to mógłbym zrobić na spokojnie. Inaczej, Kijanka się pewnie wycofała do bazy. Nawet jeżeli ona będzie chciała we mnie obrócić, to i tak nie ma szans, bo ja kliknę prosto merkę, to ją wysadzę w powietrze, tak jak tą Caitlynkę teraz. <laughs> <laughs> Proszę, demonik spalią. No nie. No nie udało się niestety, widzowie. Dobra, widzowie, na samym końcu to chyba złożymy sobie Rabadona. No co tutaj dużo mówić. Nie ma sensu grać itemów defensywnych, bo albo nas one-shotują, albo my zone-shotujemy. Dlatego złożymy sobie ofensywę. Wydaje mi się, że tutaj mógłbym złożyć zamiast Rabadona, to mógłbym złożyć Shadow Flame'a, żeby mieć jeszcze H P-ki. Natomiast czy ma- Magic Penetracja jest mi potrzebna względem tego builda? Nie wydaje mi się raczej. Unlucky trochę. Ja wydaje mi się, że moglibyśmy ich na spokojnie teraz zaorać, tylko o kurde, nie siadło akurat. Unlucky. Dobra, odpalmy sobie Zonię. Co prawda było to trochę ryzykowne wejście. No myślę, że zrealizowanie teraz Drake'a to będzie naprawdę dobry pomysł, bo inaczej, przeciwnicy cały czas gonią Garena. Co prawda go tam chyba zabijają z tego co widzę. My zdobywamy przez to Soula, a on jeszcze przeżył, to też wielki plus. I powinniśmy zrobić teraz te inhibitory. Dlaczego? Bo po pierwsze żadna, praktycznie żadna aleja nie posiada wież poza botem, ale bot posiada z reguły jeszcze tutaj miniony obok. Więc powinniśmy tutaj typowo split pushować. Wiecie, priorytetem czy wygraną gierką nie jest to, ile killi wyfarmicie, tylko zdobycie obiektywa, jakim jest Nexus, jest kluczem do zwycięstwa. Dlatego dziwię się, że tylko ja to splituję. Może sojusznicy bejtują tam przeciwnika, żeby się nie cofali? Do końca nie wiem. Dobra, ta już padnie raczej na strzała. Tak mi się wydaje. Naprawdę nie trafiłem? Hm. Jezus. No i właśnie o to mi chodzi, że nie jestem w stanie tego skończyć. No plusem jest to, że chociaż spuszowaliśmy inhibitor, tak? No ale minusem jest to, że po raz kolejny gra się wydłużyła. Myślę, że powinniśmy to zrealizować. Mundo był widziany na bocie. Musimy ich wepchnąć na siłę do tej bazy, bo takie solowe walki to nie są nam na korzyść, także wydaje mi się, że powinniśmy teraz ich wepchnąć. A moja drużyna pójdzie midem i wepchniemy każdego do bazy, no i oni nic nie będą mogli zrobić w tym momencie. To jest taka typowa zabawa mapą. Zobaczcie, teraz oni są na midzie. Ja splituję tutaj topa. Mogę tutaj stać i osłabiać ich tam, wiecie, frontline. I teoretycznie moja drużyna powinna wykonywać to samo na innych alejach.
Mimo tego, że nie posiadam Rabadona, to raczej będę robił już tempo gry. Bo nie ma sensu totalnie wycofywać się do bazy i osłabiać drużynę. Patrzcie, oni teraz starają się tam bić, defować i tak dalej, a ja wchodzę teraz totalnie do bazy z Baron Buffem. Widzicie, oni szukają na, za wszelką cenę walk, a mi nie chodzi o walkę, mi chodzi o splitowanie. I zobaczcie, teraz oni nie wiedzą, co mają ze sobą zrobić. Bo z jednej strony, okej, zostali osłabieni na jednym froncie, ale wzmocnieni na drugim. No i to spowodowało to, że spuszowaliśmy wszystko. No i co? No i skończymy tą prawdopodobnie gierkę ze statystykami dziewięć, cztery, dziesięć. Także G G W P. No i co? No, przejdźmy do podsumowania, bo ciekawi mnie, ile damage'a zadałem przez ten okres trzydziestu pięciu minut. No myślę, że ten widok idealnie udowadnia, że Morganą jesteście w stanie wykierować rozgrywkę praktycznie jeden na dziewięć do późnych etapów. Z racji tego, że graliśmy tutaj na silverowo-goldowym elo, to sami widzicie w tle, że wbiliśmy świeżo Silvera trzy, także zdobądźmy sobie tą magiczną skrzyneczkę. No i w podsumowaniu damage'owym zrobiliśmy prawie trzydzieści trzy tysiące osiemset obrażeń. To idealnie udowadnia, że takiego doktora Mundo zdominowaliśmy prawie czterokrotnie względem damage'a. No i co mogę tutaj dużo powiedzieć. Polecam sobie przetestować, spraktykować na niskim progu rankingowym, jeżeli na takim się znajdujecie. Ewentualnie jako alternatywy to tutaj zamiast Rabadona polecałbym Shadow Flame'a, ewentualnie jeszcze składanie Void Staffa, żeby dodatkowo penetrować tanki, no ale to też zależy od tego, na co gracie. Także w tym akurat matchupie na sobie na to pozwoliłem, ale w innych matchupach mówię, Void też miałby jakikolwiek sens albo jakiś priorytet w grze. Także tak się mniej więcej prezentuje całe zestawienie, tak się prezentują magiczne wykresiki względem damage'a zadawanego. No i dziękuję serdecznie za oglądanie tego materiału do końca. Także pozdrawiam cieplutko, z tej strony MaikelB, do następnego.